Idziesz spać.
Nie wiem, zobaczę, zobaczę jeszcze.
Do prawej kierunek południowy aktualnie.
Ja mam gdzieś tak pewnie około dwunastej, dwudziestej trzeciej, coś takiego.
Woo!
Ła, kurwa.
Prawie ci wyszło.
Prawie.
Północny kanałami aktualnie. Wjeżdżać skokiem. Nieudany z ich strony na lotówkę. Jestem przejazdem do północy aktualnie.
<clears throat>
Jeżdżamy kierunek mechanik aktualnie.
I no takiej tragedii nie mam, muszę ci powiedzieć.
Po prawej mechanik, kierujemy się w kierunku północnym.
A widzisz, kurwa?
No tak, ale też dobrze za bardzo też nie jest.
A. Możemy się wymienić, zobaczymy, jak ty pokierujesz.
Daj.
Naszym kierunek północny.
Tak?
No, daj.
Tak prowadź.
No, no, no.
Wchodzimy Popular Street i kierunek północny.
No, no, no.
No.
<laughs> O, o, pa.
Dobrze ci idzie.
Wbijamy na kierunek zachodni. Przy Ammunition odbijamy yy, na północ,
Ło! <laughs>
<laughs>
na parking. Tutaj obywatele bodajże też jakiś wysiadcy, wysiadcy mówią. No i jedziemy dalej. Kierunek północny aktualnie do salonu tatuażu, do Fika przy Pacyfiku w prawo.
Woo!
No, sztuczka.
I aktualnie kierunek północny. Bogate dzielnice aktualnie, uliczkami, kierunek północny.
Sześć trzy siedem czerwony.
Jakie pierwsze bonusy?
No gdzie, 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 babo się w kośmie?
Oj, nie ma tu nikogo.
No, no mój babo...
Next! Next!
Policja, znaczy ja będę,
Stój!
Ja stoję.
zatrzymaj się.
Stój!
Obywatelskie zatrzymanie.
Wysiądź!
No właśnie.
Co?
Poddaj się.
Hej, piękna.
Cześć.
Mua.
Cześć piękna, a ja...
Mua.
A ja to co?
A ty to młody jesteś, nie zasłużyłeś jeszcze.
A! Już stary...
Ała! No i cię teraz tutaj tralala na cele lecisz.
Co?
A może do psychologa go jednak?
Gdzie? Do kogo?
Psychiatra na miejscu. Jednostka mija również.
O!
Już znalazłem auto.
Tak?
Siemano.
Mówisz?
No.
Dobrze.
Taka pani jest niemiła, dobrze.
Jest okej.
Nawyzywała je mysiątko, bo, bo, bo co, bo rudy nie jestem, to nie powiem. Dobrze, zapamiętam sobie to. Jak pani ma na imię?
Hej. Słucham?
Jak pani ma na imię?
Ty, kto jedzie tym G B?
Hmm?
Moja była.
Dopiero zjebnął.
Ty G B zapierdalasz tam? Jessica! To on!
Jessica, Jessica.
Bierz go!
Bierz go. Bierz go, bierz go.
E, Jessica zapierdziela za tym, za, za Dimą ponownie. Jak coś.
Dobra, sam nie będziemy przeszkadzać, chodź.
E, niedaleko Tony'ego w
Mm.
Nie, leć sobie.
stronę Lamesy.
Dobra, zajdę po motocykl znowu i
Jedź sobie, jedź sobie, staruszko.
Chodź, Eple.
tylko musi trzymać widzę na nim.
Ona jest na kanale jedynce. Ona na jedynce jest, mnie nie ma tam.
To na, to na trójkę niech idzie.
Odkręcaj.
Weź odejdźcie panowie. Odejdźcie panowie.
Na trójkę idź, baba, jak możesz.
Idę, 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 idę.
Odejdź panowie. Jebać Jessica. Uuu.
<laughs> Bez kitu. A za co? Za całokształt.
Ty nie wiesz?
Czego?
S M S ci napiszę. Jedźcie panowie.
Napisz mi. Dobrze.